Co?
Już, już noże, noże, noże. Już pomieszam.
Mhm.
Czekaj, bo to jeszcze szarzeje.
Co?
Szarzeje się.
No nie.
Już, już mała robi. Kurczę.
O, pokażę. Mm.
Czy to wystarczy do awansu? Nie wiem. Nie, nie, nie zarzekałbym się, że na pewno nie, bo chociaż zielona linia była troszeczkę z przodu. sto trzynaście i pół metra przy takim nie za mocnym wietrze pod narty.
Длина прыжка сто тринадцать с половиной метров. one hundred thirteen point five meters.
To w tym momencie gdzieś czwarta lokata będzie.
Przed chwilą tak, Lovro Kos miał taką samą odległość, ale miał więcej punktów odjętych za wiatr, dlatego, dlatego
Trzecia, czwarta. Za wiatr.
Четвертым становится Роман Трофимов после этого прыжка, после всех стартовавших спортсменов.
Rosjanin będzie go wyprzedzał. O jeden i cztery dziesiąte punktu przed Kosem na czwartym miejscu.
На старте номер четыре.
Laje pierwszy, Pajer drugi, Wellinger trzeci, a teraz reprezentant Bułgarii Władimir Zografski. Jego najlepszy wynik tutaj w Niżnym Tagile to piętnaste miejsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Czy poradzi sobie tym razem? O, ładnie, bardzo ładny skok, bardzo spokojnie prowadzone narty w powietrzu. Wylądował, zaznaczając elegancko telemark, więc myślę, że noty koło osiemnastu punktów w pełni się należą.
Длина прыжка сто двадцать пять метров.
sto dwadzieścia pięć metrów.
one hundred twenty-five meters.
Najdłuższy jak na razie skok, sto dwadzieścia cztery i pół zanotowano przy lądowaniu Stefana Laje.
Возможно, после этого прыжка подвинет Дайки Ито Стефана Ляя с первой строчки.
Jak z wiatrem? No, ten był mocny. Ponad szesnaście punktów z tego tytułu odjęte, a więc Laje, mimo iż wylądował troszkę bliżej,
Хотя нет, вторым становится только лишь Дайки Ито.
Роман Трофимов пятый.
będzie klasyfikowany przed reprezentantem Japonii.
No tak, wylądował dalej Daiki, to miało pół punktu wyższą notę za styl, ale dużo więcej. Medalista Mistrzostw Świata Juniorów, Szwajcar, młody chłopak, który wydaje się być na dobrej drodze, żeby na stałe zagościć wśród zawodników punktujących w zawodach Pucharu Świata.
Выступает Доминик Неплохой прыжок.
We wczorajszych kwalifikacjach był jedenasty, teraz skoczył sto siedemnaście metrów, no co oznacza, że powinien być klasyfikowany w czołowej piątce, tak mi się wydaje. Nieco ponad jedenaście punktów odjętych za wiatr. No właśnie, i łączna nota to dziewięćdziesiąt pięć punktów, a więc czwarte miejsce.
На четвертую строчку запрыгивает Доминик Петер.
Trzeci Kilian Peier, czwarty Dominik Peter, skoczkowie ze Szwajcarii. Pierwszy Leyhe, drugi Ito.
Daniel Tschofenig, młody reprezentant Austrii, utalentowany junior, który stawał już na podium e, światowego czempionatu właśnie w tej kategorii wiekowej. No teraz ma szansę pokazać, że także w gronie seniorów będzie się sprawdzał, będzie skakał dobrze. No, odległości może troszeczkę zabraknąć. Zobaczymy za chwilę jak z wiatrem, bo to dosyć istotny także dzisiaj czynnik, jak się już mieliśmy okazję przekonać.
Получается, к сожалению, долететь.
sto trzynaście metrów. No, przy kilkunastopunktowym zredukowaniu łącznej noty za, za podmuchy wiatru pod narty to, to może nie wystarczyć do awansu. To będzie dziesiątka? Tak, dziesiąte miejsce
Десятым становится Доминик Шофеник из финанских.
za Zografskim, przed Korniłowem. Raczej Tschofeniga w drugiej serii dzisiaj nie obejrzymy.
No ale to chłopak z tego już dwudziestego pierwszego wieku, rocznik dwa tysiące dwa, więc ma jeszcze czas, żeby się uczyć. Niko Kytosaho, jedyny fiński skoczek w inauguracyjnym konkursie sezonu. Oj, dobrze się zaprezentował Niko Kytosaho. O, brawo, brawo dla zawodnika, który wczoraj już w kwalifikacjach pokazał dobrą formę, bo zajął dwudzieste trzecie miejsce.
Пройти в основные зачетные уже
Teraz uzyskuje sto dwadzieścia trzy i pół metra, co jest trzecią odległością. Będzie miał odjętych jedenaście i osiem dziesiątych punktów, czyli niewiele więcej niż prowadzący Stefan Leyhe. Noty siedemnaście i pół, osiemnaście punktów będzie drugi. Tak jest, sto siedem i pół punktu, o cztery i cztery dziesiąte przegrywa ze Stefanem Leyhe.
Вторым становится Ника Китосахо.
Moim zdaniem pewna finałowa seria dla Fina.
Tak się wydaje. Gdyby Manuel Fettner zaprezentował taki skok jak wczoraj w kwalifikacjach, to moglibyśmy też powiedzieć, że pewna dla niego będzie druga seria.
Легенда прыжков на лыжах Гран-при.
Wczoraj sto dwadzieścia osiem i pół metra przy mocnym wietrze pod narty, no ale w piękny sposób to rutynowany Austriak był w stanie wykorzystać. No dzisiaj też wieje mocno, jak widzimy, tyle tylko, że strzałki pokazujące kierunki wiatru e, wirują na tym wykresie, to w prawo, to w lewo. Nie są to najłatwiejsze warunki, nie jest to najłatwiejsza skocznia. Nie wszyscy dają sobie tutaj radę. To wynikało z faktu, że poniosły go te podmuchy naprawdę daleko. sto dwadzieścia dziewięć metrów Fettnera, podobnie jak wczoraj, ponad piętnaście punktów będzie odjęte za wiatr, szesnaście i sześć dziesiątych oceny, między szesnaście a siedemnaście i pół punktu.
Отличный прыжок от Ману Фетнера.
Oceny nie za wysokie, punktów za wiatr odjętych sporo, no ale odległość jednak imponująca. Pierwszy?
Может быть, не самые чистые прыжки, да, именно за это судьи снимают баллы.
Nie, jednak drugi. Jednak Laje utrzymuje prowadzenie o punkt i osiem dziesiątych przed austriackim rywalem.
Да, вторым становится.
No, czyli jakby metr przegrał, choć wygrał odległością o cztery i pół metra.
cztery i pół.
No ale tak to jest z tymi przelicznikami wiatru, proszę Państwa, musimy się do tego przyzwyczaić. Tilen Bartol, reprezentant Słowenii, wczoraj dwudziesty siódmy w kwalifikacjach. Najlepszy wynik tutaj na skoczni Bocian to miejsce dwudzieste pierwsze w minionym sezonie. No i teraz niezły skok reprezentanta Słowenii.
К сожалению, недалек до прыжка
W poprzednim sezonie czterdziesty siódmy na zakończenie rywalizacji o Puchar Świata. Teraz skacze sto szesnaście i pół metra. sto szesnaście i pół metra przy najmocniejszym wietrze pod narty. Pierwszy zawodnik, który miał ponad dwa metry na sekundę. Oczywiście tu mowa o uśrednionym odczycie i ponad dwadzieścia odjętych punktów. I dlatego jest daleko w klasyfikacji.
четырнадцатым из двадцати, четырнадцатым из двадцати стартовавших становится Тилен Барт.
dwudziesty pierwszy zawodnik już na liście startowej to Artti Aigro, zawodnik, który minionej zimy bardzo nam się podobał. Świetny początek sezonu tego zawodnika, ale i w kolejnych konkursach był w stanie no, przede wszystkim meldować się w czołowej pięćdziesiątce w kwalifikacjach, ale także i nierzadko sięgać po, po pucharowe punkty, co umówmy się dla estońskich zawodników no nie było rzeczą oczywistą w kilku minionych latach. Tak czy inaczej, Artti Aigro ponownie oglądany przez nas w konkursie. Zobaczymy, jak poradzi sobie Estończyk.
Выступление эстонского летающего лыжника.
Podobnie troszkę jak Bartol przed chwilą, jeśli chodzi o odległość.
Хорошее приземление в Тиле Март, но вот получилось ли хорошо по дальности?
Natomiast na pewno nie był to tak mocny wiatr jak ten, który towarzyszył słoweńskiemu zawodnikowi. sto piętnaście i pół metra. Nieco ponad jedenaście punktów będzie. Oznaczając elegancko telemark, więc myślę, że noty koło osiemnastu punktów w pełni się należą. sto
No, chłodniej, nie jest tak gorąco, bo mówię, że u ciebie gorąco dwadzieścia sześć, a u nas było dwadzieścia dwa.
Świetnie zaprezentował się wczoraj w kwalifikacjach, bo zajął szóste miejsce, a przed rokiem był na miejscu dziesiątym w jednym z konkursów na skoczni Bocian. Markus Schiffner.
Лидировал в квалификации и выиграть.
O, ładny, bardzo ładny skok, bardzo ładny skok, dużo ładniejsze lądowanie niż Manuela Fettnera.
Но, но, видите, хорошо аплодисменты! Радуется сборной Австрии.
Wylądował za zieloną linią, no więc teraz chyba będzie przodownictwo dla Austriaka, o ile nie będzie miał zbyt wiele punktów odjętych za wiatr, ale <laughs> będzie miał podobnie jak Manuel Fettner odjętych tych punktów bardzo, bardzo dużo. Ponad dwadzieścia.
No i mimo, że to był świetny lot, że było piękne lądowanie i najwyższa chyba jak dotychczas, tak, belki to ma równie wysoką notę za styl, no to jest dopiero piąta lokata. Leyhe i Fettner w drugiej serii, a na belce startowej Simon Ammann. No, najstarszy spośród skaczących tutaj zawodników, ponad czterdziestoletni reprezentant Szwajcarii. Dwóch jego kolegów w tym momencie na szóstym, siódmym miejscu. Dobrze tu skaczą Helweci.
A
Nie ma powodu chyba, żeby z nimi miał odstawać poziomem od swoich, no, co bądź młodszych o przynajmniej kilkanaście lat kolegów.
w sumie osiemdziesiąt razy na podium w zawodach Pucharu Świata, jedno miejsce więcej niż Kamila Stocha, który ma siedemdziesiąt dziewięć. No ale tutaj w Niżnym Tagile najlepszy wynik wielkiego szwajcarskiego skoczka to miejsce dziesiąte w dwa tysiące szesnastym.
Stoch to dziewiętnaście i pół najbidniej.
Nie, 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 zdecydowanie.
Poziomem od swoich, no, co bądź młodszych o przynajmniej kilkanaście lat kolegów.
W sumie osiemdziesiąt razy na podium w zawodach Pucharu Świata, jedno miejsce więcej niż Kamila Stocha, który ma siedemdziesiąt dziewięć. Kamila Stocha, który ma siedemdziesiąt dziewięć. No ale tutaj w Niżnym Tagile naj... w dwa tysiące szesnastym roku.
Długo wytrzymał Borek Sedlak z tym zapalaniem światła, ale udało się.
Tak długo jak
Pięknie, pięknie poszedł.
A, pięknie, bardzo daleko. No, wykorzystał znowu mocny wiatr wiejący pod narty. Kolejny zawodnik, który miał ponad dwa metry na sekundę, ale jaka odległość, to dwadzieścia sześć i pół metra. No i popatrzmy na jego lądowanie.
No, jak z notami. No właśnie, nocy takie
Telemarku tam za bardzo nie było, ale sędziowie różnie to widzieli.
troszkę
szesnaście, szesnaście i pół, siedemnaście, siedemnaście i pół punktu na siódmym miejscu. W sezonie trzydzieste piąte miejsce w Pucharze. Wczoraj niezły występ kwalifikacyjny, siedemnasta.
I tam ciasno dosyć. Schiffner siódmy, Pajer ósmy, Ammann na dziewiątym miejscu, Klimow dziesiąty. Bardzo nieduże różnice punktowe między tymi zawodnikami. Teraz Naoki Nakamura. To już dwudziesty siódmy zawodnik na liście startowej. Niezbyt udany skok w serii próbnej.
Nakamura na tle swoich kolegów z reprezentacji troszeczkę odstaje, ale, ale jak mu powieje pod narty, to dlaczego i on nie ma wylądować daleko?
O! Zademonstrował nam piękny, szeroki uśmiech, którym zazwyczaj e, raduje kibiców po dobrym skoku, a to był znakomity skok, sto trzydzieści metrów, najlepsza odległość.
И это самый далекий прыжок прямо сейчас.
I nota również będzie wyśmienita. Pięć razy po osiemnaście i pół, zgodni wszyscy sędziowie, a więc będzie nowy lider Naoki Nakamura na pierwszy.
Аплодисменты, Тагил! Еще невероятное приземление. Первый прямо сейчас.
No już dwóch Japończyków na pewno w serii finałowej, czy trzecim będzie Junshiro?
Сборная Японии будет за первое место.
Na razie nie.
Zobaczymy, chyba nie, chyba w tym momencie nie, chociaż oczywiście musimy poczekać na te punkty za wiatr, one są bardzo istotne. Podczas jego skoku jeden i jedna dziesiąta metra na sekundę, odjętych jedenaście i pięć dziesiątych punktu, niezłe noty, bo trzy siedemnaście i pół, dwie osiemnastki, a odległość sto dwadzieścia jeden i pół metra, w tym momencie miejsce ósme, czyli
Из двадцати восьми стартовавших
Jednak jest.
awans do serii finałowej.
Джунширо Кобаяши.
W tym momencie ostatni, który się do serii finałowej zakwalifikował.
Jednak jest.
Trzech Japończyków w trzydziestce na pewno.
Dziewiąty numer startowy. Jedyny reprezentant Kanady oczywiście w dzisiejszym konkursie.
Таким образом, мы привлекаем внимание к тому, что есть небольшие проблемы свои собственные, и с ними нужно, и с
No, tu chyba nie będziemy się spierać, że nawet
No dzisiaj poniżej stu dwudziestu metrów to,
ними нужно справляться.
raczej nie bardzo.
to nie ma szans. Nawet jeżeli nie za dużo odjętych punktów za wiatr, bo on ma poniżej dziesięciu, ale, ale odległość sto piętnaście i pół nie daje mu nadziei na występ w serii finałowej.
Czternasta lokata, Markus Schiffner zatem z awansem, pierwszy w kolejce Kilian Peier,
четырнадцатым из двадцати девяти становится Маккензи Бойд-Клаус. Посмотрим, посмотрим, позволит ли это пройти.
a z trzydziestym numerem kolejny z Niemców.
Tak, Konstantin Schmidt. No, dwa razy siódme miejsce zajmował tutaj w Niżnym Tagile w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Medalista Mistrzostw Świata Juniorów w drużynie. Złote medale indywidualnie srebrny i brązowy. Konstantin Schmidt.
И решила сборная Германии его национальной сборной.
No, lądowanie za czerwoną linią, za punktem konstrukcyjnym, to już jest, to już jest dobrze, ale aż dwadzieścia punktów odjętych za wiatr.
Не получается улететь. В район Капонь было приземление.
Nie, troszeczkę to skorygowano. Teraz pokazała się informacja Amanie, który jest pierwszy w kolejce, i Klimowie, który jest drugi.
Что человек будет выходить на старт, то легенда прыжков на лыжах с трамплина. А мы посмотрим прямо сейчас табель о рангах. Первая десятка открывает ее Наоки Накамура, Япония, второй Ян Хёрль, Австрия, третий Штефан Бек.
Sytuacja po skokach trzydziestu zawodników, dyskwalifikacja Sadriejewa, zatem dwudziestu dziewięciu sklasyfikowanych.
Российских спортсменов также мы видим. Евгений Климов двенадцатый, Роман Трофимов семнадцатый,
Pierwsza dziesiątka, więc Nakamura, Herl, Laje, Fettner, Kytosaho, Ito, Prevc, Cene, Kobayashi, Junshiro i Markus Schiffner oraz Kilian Peier to w serii finałowej.
тридцать и стартовавших Александр Баженов двадцать восьмой.
A liderem jest Naoki Nakamura z Japonii.
Troszkę chyba nieoczekiwany lider, no ale biorąc pod uwagę to, że no, warunki nadal na skoczni Aist są mm, zmienne. Raz mogą zawodnicy liczyć na bardziej sprzyjające podmuchy wiatru, raz na, na troszkę mniej, no to żadne rozwiązanie właściwie tutaj nie jest niemożliwe. Przynajmniej w pierwszej serii Michał Nazarow z trzydziestym pierwszym numerem, a więc kolejny z reprezentantów gospodarzy. No na razie Rosjan skakało kilku, bądź nie skakało, jak w przypadku Sadriejewa. Ten nawet nie miał szansy usiąść na belce, a jeszcze żadnemu nie udało się awansować. Może, może Nazarow. No, speaker tam wychodzi z siebie, żeby pomóc e, z ulubieńcowi miejscowych kibiców, ale wydaje się, że, to, że ten skok może nie wystarczyć na awans, bowiem sto osiemnaście metrów, tak jak Marek mówił poprzednio, poniżej stu dwudziestu metrów raczej, raczej może być problem z awansem. Prawie szesnaście punktów odjętych za wiatr, noty też nie jakieś nadzwyczajnie wysokie. No więc to jest na ten moment dziewiętnasta lokata, Ammann z awansem, no i blisko tego awansu Jewgenij Klimow, który otwiera.
Kwalifikacje niezbyt udane, trzydzieste drugie miejsce w serii próbnej dzisiaj, przeciętny też wynik sto pięć, no ale miejmy nadzieję, że teraz w konkursie Kuba pokaże, że ten sezon może być dla niego dobry. Jakub Wolny. Niestety nie.
И, к сожалению, оказывает свой прыжок.
Niestety nie. Nieudana ta próba Jakuba Wolnego. Bardzo słaba, tak to można powiedzieć. Wprawdzie wiatr rzeczywiście mu mocno nie pomógł. Jeden metr na sekundę, a więc dość słabe warunki wietrzne. Natomiast odległość tylko sto pięć metrów oczywiście nie otwiera wszelkie szanse na to, aby Polak mógł się pokazać w serii finałowej. W tym momencie dwudzieste ósme miejsce.
двадцать восьмой стартовавших, это точно не попадание в десятку.
Tak, Kuba wyprzedza Ipcioluba.